Zainteresowanych. Jeżdżę teraz na... O, tu jest luz. Przebijamy. I tak, tu są wolne i tu są szybkie. Czyli teraz na wolnych na przykład mogę jechać sobie o, do tyłu. Chcę do przodu, w bok. I już jadę do przodu. Jeszcze raz, do tyłu, do przodu. Tak, uprawiamy. Jak chcę szybciej, już. Chcę do tyłu na tym samym biegu. Proszę bardzo. Tak to wygląda.